Cześć widzowie! Tak jak wam mówiłem w odcinku, dzwoniłem do szpitala i powiedzieli, że przyjęli dzisiaj pana o nazwie NN, czyli nieznany z ulicy. Jest to pewnie Grzesiu. I specjalnie się wybrałem przed 23 i idę teraz na izbę się dowiedzieć, czy to on i co mu się stało. Ta pani w szpitalu powiedziała mi, że pobity. A kto by bił takiego Grześka? A za co? Bezdomny, niewinny i chcą go biją? Ale o, pewnie zaczął. No wiecie, jaki Grzesiek wyszczekany. A krwi to widzieliście, ile tam było, więc zaraz będziemy się widzieć w środku.
I ojczym mieszka gdzie?
Znaczy to jest, ojczym jest bezdomny akurat teraz. Mieszka pod Kauflandem. I stamtąd go dzisiaj właśnie prawdopodobnie wzięli.
To niech pan chwilę poczeka, zaraz tu przyjdzie, to zaraz wejdziemy. Bo jest jedna osoba NN chyba, po pobiciu jest taka starsza osoba.
Mhm. Tak, no starszy, no.
Mhm.
Widzowie, tak jak wam mówiłem, powiedział, że zaraz wejdziemy, że jest pan NN pobity starszy, więc to jest na pewno Grzesiu, nagram wam.
Nie no. Ja spałem, leżałem tam. Podleciał szybko. Jeszcze spałem, no nie wiedziałem. Skąd się dowiedziałem, że jestem?
Zadzwoniłem. I co, przekopał cię?
No? Nie widać.
Za co?
No ja wiem. Za to nie dałem grzebać tam pod Kauflandem. To on tam pierdolił tego. Łukasz zapierdolił. Łukasz spierdolił.
A Łukasz też tam był?
Spieprzył.
Ale był tam?
Nie.
Jak cię bił?
Nie, nie było.
Przywitaj się z widzami.
Witam was, widzowie.
I co, kiedy cię wypuszczą?
Nie. O. Jeszcze.
Tak normalnie podleciał i cię przekopał? No nie powiedział za co? Tam było dużo krwi. To skąd ta krew?
O. Moja. O. No.